Cześć, to Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Tenczynie, 20 km gdzieś od Krakowa. Wiem, że w Tenczynie to ród tęczyński był. Browar Tenczynek jest. No i teraz zamek zaliczany do Orlich Gniazd. Gotyk XIV wiek. Oczywiście historia jakich wiele, czyli Szwedzi zniszczyli nam ten zameczek. Jak zwykle zresztą. Myślę, że są skarby. Nie było, no to się ciach już. I tu jest początek trasy. Trzeba iść prosto. Z jednej strony mur, z drugiej mur. Wjeżdżam do zamku Tenczyńskiego. O, zakaz wchodzenia na mury. Czyli tak jest. Tutaj Władysław Jagiełło trzymał też. A, dlatego tak dawało. Pod bitwę pod Grunwaldem jeńców, a Tęczyńscy doszli do wielkiego znaczenia. Było 45 miejscowości, 15 w pobliżu zamku. Na zamku mieszkał też Jan Długosz, Mikołaj Rejzy-Nagłowic, Jan Kochanowski, Piotr Kochanowski, czyli z Odrodzenia. No, no, no. To się dowiedziałem dużo. Powiem szczerze, ładny jest taki, o, jak sala balowa. Ten łuk. No, chyba może był. Nie wiem. Trzeba iść dalej. I wjeżdżam do tego zamku. Ładnie. O, tutaj kamienie, jakie tu były. Bo tu jest rekonstrukcja.
Boże, jak to nadal zawali.
Widzisz? Co się zawali? Co ty wymyślisz?
Sufit.
Maryś, zobacz, jak on tą flagę trzyma, to się nie zawali.
A, tu nie wszystko jest do zwiedzenia. Tam jest zamknięte na dole. O, tam jakieś te sale zamknięte. Tutaj są mury. Tam jest barbakan. A jest tylko chyba wieża do zwiedzania. Nie wiem. Może tam prosto? Nie, tam prosto jest zagrodzone. Nie wiem. I nie wiem, co to jest za sala. Jakaś wieża, jakaś sala. Szkoda. A, coś tak troszeczkę to jest nie tak wam powiem, bo nic nie wiadomo, co jest co.
Prace trwają. Dzisiaj nie trwają, bo jest piątek. Ha, no tak, dobra. Trzeba przyjechać tutaj chyba, nie wiem, za jakiś czas. A nic nie. I proszę bardzo, tam odbudowywują z kamienia i z tego wszystkiego. Czyli przywracają dawny stan temu zamkowi. Oczywiście wykorzystywane są cegły. Tam i te kamienie. O, tu są palcówki, czyli po palcach cegły, czyli oryginalne. O, proszę. Może zaprawa nieoryginalna, ale palcówki oryginalne. Proszę bardzo. W każdym razie w 1816 stał się zamek w rękach Potockich aż do 1939 roku, odebrany reformą rolną, ale później niszczał i w 2000 tam chyba dziewiątym znowu przyznano go Potockim. I później się doszli do ładu i składu i z Potockimi stowarzyszenie było, bo był w złym stanie, to gmina trochę odbudowała. Teraz jest, no to tak pokrótce, teraz jest ruch turystyczny na zamku, organizatorem Fundacja na Rzecz Rozwoju i Promocji Sztuki New Earth Era. W każdym bądź razie było zawarte porozumienie z Potockimi, czyli właścicielami. I teraz jest ten ruch turystyczny. Z cegła palcowa. No, proszę bardzo, nie wiem, co jest oryginał, ale cegła jest oryginał. Co nie? Czyli ci, którzy robili cegłę, to sobie ją wyrównywali palcami, kształtowali, dlatego palcóweczka. W każdym razie Potoccy byli. Aha, skończyłem na Szwedach. Co nie? To tak. Łukasz, marszałek korony lubomirski, ukrył skarbiec Starej Lubowli na Spiszu, a rozpuścił wiadomość, czyli gdzieś tam na Spiszu, wiadomo, że tutaj ukrył, Szwedzi tutaj przyszli, zaczęli szukać tego skarbu niby. No i spalili tutaj wszystko. Jak to Szwedzi. Czyli Polak, Szwed, dwa bratanki, jakbyście widzieli.
Wymordowali całą załogę, nie dotrzymali warunków układu. No i zamek, co zrobili? Spalili i splądrowali. Wiadomo. I po małżeństwach tutaj po prostu wszystko się działo. Czyli w ręce był Adama Sieniawskiego, później książę August Aleksander Czartoryski, Izabela Lubomirska i tak dalej, i tak dalej. Później wchodził w skład hrabstwa tenczyńskiego Łukasza Opalińskiego. No i przez te wszystkie właśnie koligactwa. A no, wychodził ktoś tam za mąż lub się żenił, no to pyk i dano mu zameczek. Tak, tak owiano. No i tak to było. Znaczek barbakan. Syp. Tutaj już odrestaurowane jest. To już widać. I tutaj już jest odrestaurowane. Proszę bardzo. Żelbet. No niestety, tak musi być. Idę, tutaj był barbakan. Barbakan. Barbara tu, Barbara tam. Czy jestem na Barbakanie? O. Och, obronny taki zespół. Po prostu tak się nazywa. Odbudowany. O. Może cegła to była właśnie oryginalna, bo się paliła. No to nikt nie będzie tutaj znowu nowej cegły brał, tak? Trzeba wykorzystywać wszystko to, co jest. Co nie? O. Tam nie można wejść na tamtą wieżę. Nie wiem dlaczego. Ten kamień tam na dole to oryginał. No i tutaj sobie strzelali z barbakanu. O. Wszyscy. Pszum, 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 pszum. Tak. Także tak to wygląda, proszę Państwa. Jakbyście chcieli zwiedzać, to tutaj więcej nie wyciągniecie. Obejrzycie sobie mury. Przejdziecie się, może więcej będzie już do zwiedzania.
O, a tutaj jest zamek. Proszę. Bardzo. Tamta lewa część nie jest udostępniona. Powiem szczerze, że mnie to nie przeszkadza, że to nowe, dobudowane. Niektóre są elementy stare, wkomponowane. O, tam widać nowe, tu stare. Tutaj żelbet jest. A, może być. Trudno.